Serdecznie na siódmym spotkaniu wita Was Agnieszka.
I Ania.
Dzisiejsze spotkanie postanowiłyśmy poświęcić na rozmowę na temat dwulatków, o tym słynnym buncie dwulatka, który na tapecie w różnych miejscach w internecie jest.
No, czasem pozostaje długie, długie lata. <laughs> Mhm.
<laughs> No i jest bardzo pożądany właściwie, bo często, tak, często, często się spotykam z taką sytuacją, że dziecko, które w ogóle nie przejawiało takich niepodległościowych dążeń w tym wieku, dwu, trzy lat, to potem i tak sobie to odbija i nawet bardziej.
Bunt. Mhm. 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 No tak. W wieku lat czterdziestu na przykład.
<laughs>
<laughs>
Okej, no to co się dzieje z takim dzieckiem, które właśnie mniej więcej wychodzi już z takiego okresu niemowlęctwa, zaczyna chodzić, biegać, mówić.
Mówić.
Czas, czasem, mhm.
Coraz więcej rozumie.
Czasem to jest tak, że najpierw, znaczy często to jest tak, że najpierw się rozwija jakaś motoryka, a potem dopiero mowa, albo odwrotnie, najpierw mowa, a potem motoryka, że mózg sobie nie daje rady z równoległym rozwojem, bo tam za dużo się musiałoby dziać.
Mhm. Mhm. Mhm.
I dzieje się to tak na, um, etapami, nie?
Tak.
Okay.
<laughs>
To co się dzieje z tym dzieckiem, które się właśnie tak już zaczyna biegać, mówić?
No ono bywa takie, jakby to powiedzieć, nienasycone w tym, w tym ruchu, że jeżeli nie, nie zatrzymamy go, to naprawdę jest groźba zrobienia sobie czegoś, jak, jakiejś krzywdy, spadnięcia, to jest wspinanie się, to jest poznawanie takie brawurowe świata czasami na granicy przeżycia.
Czyli to jest taki okre- rozwojowy okres manii, nie?
U niektórych dzieci, bo niektóre dzieci są bardzo ostrożne, ale niektóre rzeczywiście mają takie wrażenie, sprawiają takie wrażenie, że są nieśmiertelne, że po prostu mogą wszystko.
Mhm. Mhm.
Wszystko, co tylko sobie pomyślą i wymarzą, to one, to one mogą i będą uparcie do tego dążyć.
Mhm. Czyli trzeba powiedzieć, że dzięki temu, że dziecko zdobyło nowe umiejętności fizyczne, czyli właśnie ruchu, wspinania się, yy, umiejętności chwytne, <laughs> utrzymywania się na różnych powierzchniach, yy, no to w, zaczyna to...
Mhm. Mhm.
W...
Utrzymywania się na różnych powierzchniach.
No tak, no bo jak wdrapuje się, to potrafi tak balansować swoim ciałem i w taki sposób silny się na przykład podnieść, że no nie jeden człowiek by mu zazdrościł, że tak potrafi.
<laughs> Mhm. No tak rozmarzyłam się tak jakby na powierzchni szklanej na przykład, pionowej.
<laughs> Aha, no może by to dziecko też potrafiło, kto wie.
Móc się utrzymać. <laughs> Żaby, tak.
Mhm.
Mm, dzięki temu, że się tak rozwija, dokończając myśl, no to bardzo jest chętne do tego, żeby to ćwiczyć, tak? Żeby, żeby się specjalizować w tym, żeby...
Tak. Powtarzać tysiące razy, setki razy to samo.
Mhm.
Robić i robić i robić. Jakby nie, na zewnątrz to wygląda, jakby się w ogóle nie liczyło i chyba się jednak nie liczy z rodzicami.
No nie, bo nie ma w ogóle ich jakoś... O, oni są taką bezpieczną bazą wypadową, ale żeby dbać o ich potrzeby, to to jeszcze nie ten etap, nie?
Mhm.
Nie, nie, dziecko jakoś nie troszczy się o to, czy rodzic jest w spokoju, tak.
Przestraszony czy nie? No nie, no czasami się troszczy o to, jak tego jest za dużo. I jak ma przekonanie, że ten zatroskany, czy taki zasmucony, czy nieobecny rodzic jest na tyle nieobecny, czy na tyle przestraszony, że nie może się nim zająć.
Mhm.
To wtedy stara się, podświadomie oczywiście, najpierw zaspokoić te potrzeby rodzica, żeby jego były zaspokojone.
Mhm.
Najpierw przywołać go.
Mhm.
Jest zajęte no właśnie takim wyciąganiem, wyciąganiem rodzica czasami.
Bezruchem. No i robi to czasem przez bezruch.
Też, też.
Mhm. Albo przez ruch.
Tak.
Ym, mhm. Okej, a, a to, ym, to sprawdzanie, to, to ćwiczenie, jeśli on sobie, czyli dziecko sobie na to pozwala, to, to ma właśnie takie różne przejawy.
Mhm. Mhm.
Ym, przede wszystkim jest duża ciekawość świata, nie?
Mhm.
Takie zaglądanie wszędzie, sprawdzanie właśnie, aha, już wiem, o czym pomyślałam.
Mhm.
Pomyślałam o tym, że, że ten okres do trzeciego roku życia jest nazywany okresem ym, takim sensoryczno-motorycznym, nie?
Mhm.
Że dziecko uczy się przez ruch i przez dotyk, przez badanie wszystkich zmysłów, tak?
Wszystkie zmysły. Mhm.
Mm, czyli to jest okres właśnie wkładania do buzi różnych rzeczy, <laughs> y, takiego właśnie dotykania tysiąc razy, y, nie wiem, wsadzania palców do kontaktu, mm, nie?
Dramat. <laughs>
Wdrapywania się na drabinki, jeśli już dostrzegł, że można to robić.
Mhm.
Tak?
Tak, tak, taplania się w błocie, takiego no, naprawdę takiego totalnego
Mhm.
sprawdzania, turlania, badania, y, używania rodziców jako e, przedłużenie w ogóle te, te, takiej trampoliny, placu zabaw, czegokolwiek.
Przedłużenie.
Też takiego, takiego emocjonalnego, co się wydarzy, jak, jak się nie zgodzi, jak się zgodzi. No to takiej eksploracji, takiej, takiego rozkwitu eksploracji.
Mhm.
Tak, czyli jest ta duża ciekawość świata w takim dziecku, ale jednocześnie jest bardzo y, duża potrzeba, żeby ten rodzic był.
Mhm. Mhm.
Czyli dziecko jest takie w konflikcie wewnętrznym pomiędzy zdobywaniem świata a bezpieczną bazą, poczuciem bezpieczeństwa, że rodzic gdzieś tam z tyłu jest i, no i pozwala na to, żeby ta eksploracja się w ogóle działa.
Mhm. Mhm. Żeby przeżyć tą eksplorację.
Tak. <laughs>
<laughs> Mhm.
Mhm. Czyli rodzic jest taką właśnie bazą wypadową.
Tak. Tak, ale co byśmy tak naprawdę chciały powiedzieć?
No opowiadamy o...
Czy my, czy zmierzamy dokądś? <laughs>
<laughs> Opowiadamy o tym, jak wygląda y, psychika i dążenia dwulatka.
No ale co z tym buntem?
No dojdziemy do tego buntu.
A, idziemy.
Idziemy.
<laughs> Dobra.
Ty już byś chciała być tam.
Ćwiczę cierpliwość. <laughs>
<laughs> No tak. Uczymy się cierpliwości.
Tak. <laughs>
No to dawaj z tym buntem. Co byś chciała powiedzieć na temat tego buntu?
Nie, no jestem ciekawa, jak, jak, jakby do, dokąd zmierzasz. No bo jakby jaki jest kłopot z tym buntem?
No kłopot z tym buntem jest taki, że dziecko w momencie, kiedy zaczyna eksplorować i zaczyna się oddalać od rodzica, no to w tym momencie zaczyna się uczyć również tego, że już nie jest jednością z matką, nie?
Mhm. Mhm.
Czy z, z opiekunem, bo to nie zawsze jest matka.
Mhm.
Jeśli nie jest jednością, nie jest jednością, to znaczy, że on może chcieć czegoś innego niż rodzic. On może powiedzieć nie. On może się na coś nie zgodzić. On może mieć totalnie inne dążenia do, od, od tego, co, co, co ma rodzic, nie?
Mhm.
I to jest właśnie ten moment, w którym dziecko zaczyna to, tego doświadczać i to jakoś yy, sprawdzać, nie?
Mhm.
Na ile mogę być inny od mojego ojca czy od mojej matki.
I, no tak. Mhm.
Częściej od matki, no bo zazwyczaj to matki są bliżej, nie?
Mhm. Jest też tak, czasami to jest takie nie, a czasami to jest takie nie, że jestem w tak silnym napędzie, że po prostu nie życzę sobie żadnego zatrzymywania,
Mhm. Mhm.
bo już chcę być tam, dalej. Ale co się dzieje z rodzicem?
Oj, no z rodzicem to się dużo różnych rzeczy dzieje, nie?
Mhm.
Rodzic w momencie, kiedy dziecko zaczyna się oddzielać, bo to jest oddzielenie fizyczne właśnie poprzez te umiejętności, ale też oddzielenie psychiczne.
Mhm. Mhm.
Jak dziecko zaczyna się oddzielać, no to rodzic może przeżywać dużo frustracji. Może mieć takie poczucie, że już nie da się dogadać z tym dzieckiem, albo on jest nie do opanowania.
Mhm. Mhm. Że jest złośliwe.
O tak, może być tak, że myśli, że jest złośliwy.
Mhm.
Mhm. Dlatego opowiadałam, tak, dlatego opowiadałam o tym na początku, że to jest naturalne i co się dzieje, żeby zobaczyć, że to nie wynika ze złośliwości.
Jest nie do zatrzymania. Mhm. Mhm.
Już w zeszłym odcinku rozmawiałyśmy o tym, że dziecko mniej więcej do trzeciego roku życia nie jest w stanie być złośliwe, bo to wymaga bardzo skomplikowanej operacji umysłowej. A dziecko jeszcze w tym czasie nie ma tych części mózgu, które nie ma tak dobrze rozwiniętych tych części mózgu, które są odpowiedzialne za taką y, złożoną logikę.
Mhm. Mhm. E, no dobrze, ale tak mm, myślę o tym, jacy rodzice mają z tym kłopot.
Mhm. Jacy rodzice mogą mieć z tym kłopot?
Bo jeżeli jest to, jeżeli jest to naturalne i po prostu się odbywa, ale też naturalne jest to, że nie każde dziecko musi to w taki wyrazisty sposób przechodzić.
Mhm.
E, to jaki, jacy rodzice mają z tym kłopot?
No myślę, że tacy, którzy byli wychowywani na grzecznych chłopców i grzeczne dziewczynki.
Że tak się nie robi.
Tego nie wolno. Nie wolno się złościć.
Tak nie wypada.
Mhm. Nie wolno mówić nie. Trzeba się zgadzać.
Jak teraz nie postawimy granic, to co z niego wyrośnie?
Tak, czyli jest lęk przed tym, że to dziecko y, będzie nie do opanowania przez resztę życia.
Że to taki, tak, że taki początek ballady o Januszku.
Mhm. <laughs> Już fantazje mi się otworzyły. <laughs>
Że jak, jak teraz
Może dopowiedz o, te, o tym Januszku, bo nie każdy może wiedzieć.
wie, wie o Januszku. Ja też niewiele wiem o Januszku, natomiast w mojej głowie ballada o Januszku jest chyba filmem, w którym takie psychopatyczne, można powiedzieć, młody już człowiek, bo to chyba był nastoletni albo nawet dorosły,
Mhm. Nie, nie, to, to chyba był taki, no, jakiś piętnasto-szesnastolatek.
piętnasto-szesnastolatek. No, w, w, przypuszczam, że na tym filmie było to, w jaki sposób on ym, znęca się nad rodzicami, tak?
Mhm.
Wykorzystuje w taki cyniczny sposób, y, oszukuje, kłamie, nadużywa y, i no to jest właśnie Januszek. A rodzice wszystko wybaczają i jakby y, znajdują wytłumaczenie.
Mhm. Mhm. To o granicach będziemy mówić w następnym odcinku, a, a dzisiaj, bo, bo chociaż właściwie w tym okresie to też jest bardzo ważne, żeby dziecko jednak miało granice, nie?
Mhm. Mhm.
Że, żeby właściwie nawet nie tyle...
Mhm. No bo co zrobić z tym buntem?
Mhm. To jeszcze dopowiem, że, że to, bo to nie tyle chodzi o stawianie granic, co opowiadanie o nich, nie?
Mhm.
Bo...
Takie zwiastuny.
<laughs>
<laughs> Trailery granic.
No dobra, to powiemy o tym następnym razem, o tych granicach.
<laughs> Jasiu, za trzy, za trzy lata zobaczysz, będziemy ci w tym miejscu stawiać granice. <laughs> Przygotuj się.
Nie, nie do końca mi o to chodziło, ale może zostawmy to na razie.
Mhm. Mhm.
Co zrobić z tym buntem?
No właśnie, no bo on bywa przerażający. Jeżeli się było grzeczną dziewczynką i e, takiej normie się podporządkowywało, e, no to ja nie wiem, co zrobić, jeżeli ktoś e, przynosi mi taki wstyd na przykład na środku ulicy. To jest lęk przed, e, no, ludzie się boją, że policja przyjedzie, E, że będą osądzeni jako źli rodzice, którzy nie ogarniają swoich własnych dzieci, e, że zostaną e, pobici, można powiedzieć, przez tego dwulatka, bo bywają te dzieci rzeczywiście takie w szale no, intensywne.
Mhm. Mhm. To myślę, że tutaj o, o dwie różne rzeczy pytasz. Co zrobić, bo powiedziałaś o wstydzie, bo to też jest ważne, co zrobić ze swoimi emocjami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie? Z samym buntem, no to ważne, żeby wiedzieć, że to jest naturalny etap. Niektórzy mówią, że to nawet nie można nazwać buntem, jest po prostu to naturalnym etapem.
Mhm. Jak ząbkowanie.
Jak ząbkowanie, tak. Jak y, umiejętność y, załatwiania się na nocnik. Nie? Mm, więc myślę sobie, że jedna sprawa, co można z tym zrobić, to, to dowiedzieć się, że jest to naturalne i jakoś y, na tyle sobie w głowie y, to ustawić jako normę, żeby nie bać się tego aż bardzo.
Mhm.
Ale druga rzecz, że to minie, tak.
Że to minie. Mhm.
Ale druga rzecz, no to co zrobić z tym, ze swoimi emocjami, które się pojawiają, na przykład wstydem społecznym, nie?
Mhm.
I w takiej sytuacji, w której społecznie coś się dzieje, nie wiem, dziecko rzuca mi się na podłogę w hipermarkecie, co ja mogę wtedy zrobić?
Mhm.
Wziąć pod pachę i wyjść. <laughs>
I wyjść. Tak, i na pewien czas zrezygnować z chodzeniem do supermarketu z dzieckiem.
Tak, tak. I co zrobić, to jest raz ze swoimi emocjami, ale dwa, co zrobić z emocjami dziecka, no bo to dziecko, to dziecko się buntuje, no właśnie nie dlatego, że jest złośliwe, tylko dlatego, że samo sobie nie radzi ze swoimi emocjami.
Mhm.
No bo emocje, znowu powtórzę, chyba już o tym mówiłam, że emocje przeżywamy przez ciało.
Mhm. Mhm. Mhm.
I do umysłu czy do, do mózgu dziecka dochodzą informacje na temat tego, co się dzieje w jego ciele i on sobie po prostu z tym, z tym nie radzi. To są tak silne impulsy, że trudno jest zapanować nad tym, nad tymi impulsami i w jakiś konstruktywny sposób sobie z nimi poradzić.
Mhm.
I my jesteśmy trochę od tego, żeby pomóc temu dziecku, nie? <laughs> Słuchasz mnie tak intensywnie.
Słucham Cię tak, nie, bo po prostu wróciłam do dzieciństwa swoich <laughs> dzieci.
Odlatujesz. Okej. I co?
I co, no, i przypominam sobie tę sytuację, kiedy się e, starsza akurat córka przeżywała intensywny bunt, naprawdę.
Mhm.
No i taki...
No ale ona też była nadwrażliwa sensorycznie, nie? Więc to się łączyło.
Tak, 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 ale wtedy takie były nie, nieocenione interwencje właśnie różnych pa-, pań i panów po drodze, czyli dziecko wrzeszczy, idziemy do domu. Nic się nie da zrobić, bo to chodziło o to, że przy wyjściu z przedszkola bramka była otw-, otworzona na trzydzieści stopni, a miała być czterdzieści, tak jak wczoraj, i po prostu już ani otwarcie, ani zamknięcie nie pomoże.
Nie pomaga.
I trzeba, e, trzeba z takim, e, rozpłakanym dzieckiem do domu iść i kiedy się już zaczyna uspokajać, ja już tak słyszę, że to są ostatnie akordy, jeszcze pięć dziesięć minut i będzie koniec, na przykład zjawia się jakaś starsza pani, czemu ty dziecko tak płaczesz?
Mhm.
I podbija.
I podbija, tak, i na nowo.
Mhm. No w przestrzeni publicznej często ym, trudno jest wytrzymać y, obcym, którzy na to patrzą, że to dziecko tak y, płacze, nie?
Mhm. Mhm.
Y, czasem y, no idealne byłoby, żeby móc utulić to dziecko i w jakiś sposób ukoić, ale naprawdę czasem się nie da.
Mhm. No nie da się, bo to dziecko nie chce ukojenia i utulenia i przytulenia, tylko po prostu no, musi jakby tą emocję wyczerpać w jakiś sposób.
Mhm. Ono po prostu chce, żeby ta bramka była na trzydzieści stopni i tyle.
Tak, tak. I dlaczego nie?
I była, i żeby nawet nie była teraz w teraźniejszości, tylko że wtedy, w przeszłości, żeby była właśnie tu.
To jest piękne.
<laughs>
<laughs>
No to jest takie niesamowite, myślę, to, to jest ten umysł dziecka, który myśli, że wszystko jest do osiągnięcia, że ja wszystko mogę, nie? To, to jest chyba też taki moment, kiedy, kiedy dziecko myśli, że jest tak omnipotentne, tak...
Mhm. Albo że świat powinien to zapewnić. Mama na przykład. Dlaczego ona nie może zrobić tak, że jak ono wychodzi, to bramka jest na trzydzieści stopni otworzona, ale żeby ona jeszcze wiedziała, że jednak w piątki to dobrze na czterdzieści stopni.
<laughs> Czyli że wszystko wie, co ja chcę i czego ja potrzebuję.
Tak, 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 tak.
Aha.
I że da się cofnąć prze-, właśnie w przeszłość i sprawić, żeby wtedy, e, czegoś nie było.
Żeby wymazać coś.
Gumką, myszką, tak.
Mhm, mhm. W idealnych warunkach to dobrze by było, żebyśmy my jako rodzice potrafili to znieść,
Mhm, pomieścić.
pomieścić. No właśnie, znieść, a pomieścić to też już jest dwie różne sprawy, nie?
Mhm.
Pomieścić byłoby bardziej idealne. <laughs>
<laughs> Ale wytrzymać na początek chociaż.
Tak, na początek chociaż wytrzymać. I no, być taką stałą bazą też dla dziecka w trakcie tych sztormów emocjonalnych, tak?
Mhm.
Czyli jestem obok, widzę, że jesteś po prostu totalnie rozwalona ze względu na tą bramkę, która jest nie na trzydzieści stopni, tylko na osiemdziesiąt.
Mhm.
Wiem, że to jest bardzo dla Ciebie trudne, ale ja tu jestem, dalej Cię kocham i świat...
I poczekamy.
Poczekamy. Mhm. Poczekam, aż się uspokoisz, poczekam, aż, aż Ci się wyczerpie. Jeśli chcesz, możesz się do mnie przytulić, a jak nie, to, to jestem tutaj, mogę z Tobą potupać.
Mhm.
No, ale nie jest to takie proste i myślę, że nawet nie zawsze działa.
W sensie, że dziecko się nie uspokaja?
Mhm. W sensie, że ym, w zależności od tego, jak, y, jak my mamy z, z naszym napięciem, no to dziecko y, może iść w kierunku jeszcze większego rozedrgania. Że tutaj nie ma, chciałam powiedzieć, że tutaj nie ma takiej mm, jasnego przepisu na to, że to, to w jaki sposób my zareagujemy zależy i, i co pomoże, zależy od y, dorosłego, który jest w tej sytuacji, i od dziecka, od ich układów nerwowych i od tego, co im pomaga w takim dużym wzburzeniu, jakie jest to dziecko, co, no właśnie, co mu pomaga, co mu, co go podkręca.
Mhm. Mhm. Mhm.
I, i tutaj jest pole na odkrywanie, na sprawdzanie.
Mhm. No, to, to jest też niestety ruchome, czyli co pomagało wczoraj, nie pomaga dzisiaj.
Mhm, no tak. To jest trudne.
Mhm. No ale myślę, że to jest bardzo ważny moment taki e, uczenia się przez dziecko, ale też przez dorosłego. E, ta, takiego, teraz mi to przyszło do głowy, e, takiego poczucia, że są rzeczy nieodwracalne.
Mhm.
Że jak zdarzyło się, też pamiętam historię takiego chłopca, który na wstępie, z takimi dużymi sztywnościami, na wstępie, na wstępie wejścia do domu, jakby skanuje całe otoczenie i sprawdza, co jest przyłożone, że coś jest nie tak.
Mhm.
No i się rozkręca w awanturze.
Mhm. Mhm.
Czy jakby nie, nie, nie może przyjąć, nie, nie ma takiego obszaru, takiej elastyczności czy pogodzenia z tego, że z tym, że inni w ten świat też ingerują.
Mhm. Czyli to, bo jak o tym opowiadasz, to ja sobie wyobrażam dziecko, które no, ma zachwiane mocno poczucie bezpieczeństwa i te różne rzeczy, które są, y, które skanuje potem, one dają mu to poczucie bezpieczeństwa, bo, bo w środku nie ma tego poczucia bezpieczeństwa.
Mhm.
Jest to możliwe?
Ale też, te, no to, to pewnie jest bardziej skomplikowana sytuacja.
Mhm.
Chodzi mi trochę o ten fragment takiego nieprzyjęcia do wiadomości, że jeżeli wrócę do domu, czy że też inni mają wpływ na, na to, jak są te rzeczy poukładane na świat.
Mhm.
I że tego się nie da odwrócić, że ja już nie mogę wejść drugi raz do domu i zobaczyć, że wszystko jest w porządku, jeżeli wszedłem pięć minut temu i nie było w porządku.
Tak, tak, tak. No, y, ja rozumiem jakby efekt końcowy, ale zastanawiam się, z czego to wynika, nie? Jaka jest przyczyna u tego dziecka.
U tego dziecka? A no to to już dużo różnych historii.
Dużo różnych historii. Mhm. Ale y, to, to, to okej, to teraz myśląc o tym, y, o tym przykładzie, to myślę sobie, że dorosły może to podkręcać albo może to wyciszać.
Mhm. Mhm.
I dorosły, który widzi to rozedrgane dziecko, które wchodzi, przeskanowało i nie ma na przykład, nie wiem, tam kurtka wisi nie tam, gdzie powinna wisieć, gdzie wisiała, jak wychodził na przykład.
Mhm.
I dorosły może no właśnie tak spokojnie do tego podejść i tak, potwierdzić, kurtka wisi gdzie indziej, ale wszystko jest w porządku, dalej jest bezpiecznie.
Mhm. Mhm.
Jesteś rozedrgany, czy tam, nie wiem, wkurzony, to minie, nie?
Mhm.
Można do tego tak podejść, a można podejść podłączając się. Przestań, znowu zaczynasz, nie? Wkurzając się na to dziecko, albo druga nitka, czy druga droga, Można być zalęknionym.
Mhm. Co się dzieje?
Tak, dlaczego tak się zachowujesz? Ojejku, co ja złego zrobiłam? Albo...
Trzeba było przewiesić, trzeba było pomyśleć.
Tak, i, i te dwie postawy, i złość, i lęk, który by się tu pojawił, ono właściwie umacnia dziecko w tym samym schemacie, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ach, skomplikowane to.
Jakieś tak, skomplikowane.
<laughs> Skomplikowane w tym sensie, że dużo jest zmiennych.
Mhm. Ale myślę, że to, co jest najważniejsze, to jeżeli mamy taką świadomość, że no, to jest okej, to jego nie okej, jest okej, to, to nam łatwiej. A jeżeli mamy takie poczucie, że musimy coś z tym zrobić i idziemy albo w przemoc, albo w lęk, no to wtedy jakby z, ym, nie pomagamy.
Mhm. Mhm. Wtedy tak, może być gorzej, bo usz-, usztywniamy te
Mhm. Usztywniamy, albo no, jeżeli idziemy w przemoc jakąś intensywniejszą, to dziecko zostaje, y, oczywiście przerwie, y, przerwie działanie, ale to niczego nie zmienia.
działanie.
Jest po prostu przestraszone.
No i lęk u niego pozostaje. Nie?
Tak.
Mhm. Czyli yy, dla mnie wniosek jest taki, że ważne jest, żeby spokojnie do tego podchodzić i nie przestraszać się.
Też, e, ale też na ile to możliwe, bo to oczywiście jest taka wersja idealistyczna, e, to chodzi też o jakby taką umiejętność wytrzymania innych dorosłych.
Yy, chodzi ci o ten wstyd.
Tak, albo wprost pouczanie. Tak, jeżeli rzecz się dzieje w przedszkolu, no to mamy nauczycielki, czy mamy panią dyrektor, czy mamy innych rodziców, którzy zaczynają się irytować, którzy yy, rzucają uwagi, dają dobre rady, mniej lub bardziej.
Mhm. Mhm.
I też trzeba, albo proszę coś z tym zrobić, na przykład. Nie? Dziecko krzyczy, proszę coś z tym zrobić, a my myślimy, no krzyczy, no krzyczy, no bo miały być inne buty.
Mhm. Czyli chodzi o to, żeby też trochę umieć, ym, nie wiem, sfokusować się na, na nie, nie właśnie na tych swoich odczuciach i zewnętrznej otoczeniu, tylko pomyśleć sobie, okej, teraz moje dziecko jest dla mnie najważniejsze i nie będę ym, jakoś się przejmować tym, co jest na zewnątrz.
Mhm. Mhm. No albo przynajmniej będę działać tak, jakbym się nie przejmował.
<laughs>
<laughs>
Albo jak czuję duży wstyd, no to po prostu dbam o siebie też, nie? Właśnie biorę to dziecko dwuletnie jeszcze można pod pachę i wychodzę i tam dokańczamy sprawę jakby, nie?
Mhm. Mhm.
Czyli dbam o siebie w taki sposób, że ja siebie zabieram z tej ekspozycji społecznej.
Mhm. Mhm.
Tak? Może tak być?
Też.
Też.
Czasami musi.
Czasami musi.
<laughs>
Okej. Mamy coś do dodania, jeśli chodzi o...
Nie, myślę, że starczy.
To na dzisiaj starczy. Może coś Wam przyjdzie do głowy, pytajcie. My oczywiście, my oczywiście będziemy też błądzić manowcowo i szukać.
Komentujcie. Jak, jak powiedział Woody Allen, znosimy krytykę, ale niezbyt dobrze. <laughs>
<laughs> Więc chwalcie nas. <laughs> Dziękujemy Wam bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.